B S F A B J Bochnia kontra Widzew Łódź. Widzew w następującym składzie: Izbiański w bramce siedemdziesiąt siedem, dalej pierwsza czwórka, Jefferson Ortiz numer siedem, jedenaście Filip Marton, Christian Medon numer siedemnaście i Arkadiusz Strumiński dziewięćdziesiąt dziewięć na piwocie. B S F A B J Bochnia w następującym składzie: w bramce S A P dwadzieścia jeden, dalej sześć Prokop, cztery Tuka Pikkarainen, dziewiętnaście Adam Wędzony i siedem Minor Sabalczeta. Też niedawno dołączył aż do drużyny z Łodzi, o tym wspominałem. Raz Medon, no. Bramkarz drużyny z Bochni. Mocny punkt na pewno tego zespołu. Ale na jego szczęście Krystian Medon nie trafił. Teraz Bochnia w natarciu. Zobaczmy, szansa! Nie ma gola. Papanen. Wyżej wyszedł teraz Almeida Carval. W pressingu bardzo dobry odbiór. No naprawdę potężny jest Finn, to trzeba przyznać. Teraz Widzew, no niezbyt to udane. Trochę chaosu Sabalczeta na wślizgu Jefferson Ortiz. On ostatnio w defensywie świetnie wygląda! Nie ma gola! Faktor na Jeffersona Ortiza, teraz problemy. Świetna kontra, Almeida Carvalho, nie ma gola! Szczelnie, na razie gra Widzew w defensywie, nie ma za dużo miejsca. Leszczak, Leszczak mocno, no i broni Izbiański. Sabalczeta, dobrze, diagonalnie prosi o wycofanie, Pikkarainen, ale jednak dostaje zwrotną Sabalczeta i otwiera wynik jeden zero Bochnia. No i można powiedzieć, że wrzucili wyższy bieg podopieczni Bacicia. Nieźle tutaj zachował się Przybył, chciał pokonać, można powiedzieć, górą tą środkową strefę boiska to Wędzonego. No, zrobił to całkiem nieźle, zamysł był dobry. I Medon wyczyścił sytuację. Rzut rożny, Przybył i gol! Gol! Jak to się tam wydarzyło? Zaraz zobaczymy, kto wepchnął tą piłkę ostatecznie do bramki. Mamy dwa zero. Z kolei pojawił się Matras w miejsce Prokopa. Teraz zobaczmy, Bochnia wychodzi z kontrą. Pikkarainen. Finn uderza, zablokowany, Sabalczeta, nie ma gola!
cztery i pół minuty do końca pierwszej połowy. Świetnie to rozegrane. Wychodzi Izbiański. No naprawdę dobrze dzisiaj wygląda Bochnia momentami. Właśnie ten element zaskoczenia, ta nieszablonowość powoduje, że Widzew momentami się gubi. No kolejny raz, źle Izbiański, Almeida, Carvalho, nie ma gola, słupek, no tutaj może naprawdę odetchnąć z ulgą Izbiański, bo zagrał fatalnie, potem położył Almeida Carvalho dwóch widzewiaków, no wyglądało to imponująco, ale piłka do siatki nie wpadła. Baktor, no Widzew wraca z dalekiej podróży, Adri! No i rozpoczynamy ostatnie półtorej minuty pierwszej części spotkania. B S F A B J Bochnia po golach Sabalczyty, także Almeidy Carvalha prowadzi dwa zero. Zobaczmy, Widzew teraz, Szybczyński. Jefferson Ortiz dalej czaruje. Nie Matras, a także Wiktor Mosberg, piłka do Medona, Medon, ale nie przysunęli kompletnie tej akcji. Widzewiacy do przodu, Szybczyński. Szybczyński blisko straty przybył, będzie próba. Nie ma się do czego doczepić tak naprawdę za bardzo. Leszczak, mocno, on ma taką torpedę w nodze. Na piłce Styla, to trzeba pochwalić, no ale z kolei już to zagranie było niedokładne, ale przez nogi, więc będzie aut dalej dla gości. Styla, Styla, uderzenie, ale ale już przewracają. Statystyki na Państwa ekranach, no ataki nie wyglądają aż tak źle. Natomiast dwa razy tyle strzałów celnych, to na pewno możemy odnotować, patrząc gołym okiem. Przybył! Znowu brakło zamknięcia, no zaczynają się denerwować gracze Bochni. Jefferson Ortiz, no strzał rozpaczy trochę. No i strata. Teraz Ortiz na własną rękę, Jefferson! Słupek, jeszcze Christian Medon, no była szansa. Marton do Adriego Ramireza, niedokładnie, kolejna strata, no ileż już dzisiaj tych strat na własnej połowie Widzewa. Styla, no może teraz, Styla, jest szansa na gola kontaktowego, a już nie ugięci, Adri, w kierunku Styli, strata Hiszpana, Pikkarainen, Pikkarainen, kopnięty, oj, będzie żółta kartka Marton. Marton czy Saf, Saf broni! A więc B S F A B J Bochnia.
Można powiedzieć, na razie się trzyma z tym czystym kątem. Jeszcze Sapf broni po raz kolejny. No mówiłem, że to jest mocny punkt zespołu. Teraz Ortiz trochę zaskoczony. Co tu robi Sapf? Ostatecznie broni, no ratuje swój zespół. pięć minut do końca. Jefferson Ortiz, przy nim przybył też nisko zawieszony zawodnik do pojedynku. Teraz Ortiz, gol! Zdjął pajęczynę, wkręcił w ziemię, przybyła, teraz pokazuje, ale zimno, ale zimno w Bochni, dwa jeden. Bochnia obejmuje prowadzenie z powrotem dwubramkowe, Minor Zabalczeta. Teraz to trochę poprawili te statystyki Widzewiacy w ostatnich minutach. Christian Medon uderza, ale sam. No dzisiaj aspiruje na pewno do miana najlepszego zawodnika na parkiecie. Zobaczmy teraz, wychodzą na czystą pozycję zawodnicy z Bochni. Mamy cztery do jednego. Już jest po meczu. Już jest po meczu. Koniec tego spotkania. cztery jeden wygrywa B S F A B J Bochnia z Widzewem Łódź. Maciej Szcześniewski, dziękuję Państwu serdecznie za to widowisko. Gole zdobywali trzy, Minor Zabalczeta, także Almeida Carvalho dla gospodarzy, dla gości piękne trafienie Jeffersona Ortiza. Życzę dobrego wieczoru. Dobranoc.